Szczęść Boże! Liturgia dzisiejszej nocy, czyli Wigilii Paschalnej, jak również msza święta jutrzejszego dnia, czyli niedzieli Zmartwychwstania Pańskiego, należą do ostatniego, trzeciego dnia świętego Triduum Paschalnego. Dzisiejsze rozważanie nosi tytuł Msza Święta i Życie. Podczas liturgii dzisiejszej nocy, jak i mszy niedzieli Zmartwychwstania, usłyszymy radosną informację: Jezus zmartwychwstał, żyje i jest obecny. Ilekroć jesteśmy na mszy świętej, mamy dostęp do życia, do życia w obfitości tego życia, które daje nam Jezus i którym jest Jezus. Czasami skarżymy się na jakość swojego życia. Widzimy, zwłaszcza w obecnym czasie, jak bardzo zagrożone jest życie. Chciejmy, będąc podczas mszy świętej, odkryć życie, które daje nam Jezus. I żyjmy pełnią życia. Jezus mówi: przyszedłem po to, by owce miały życie i miały je w obfitości. Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja.